Wyobraź sobie, że pewnego dnia się budzisz i dowiadujesz się, że ktoś cię oskarża o coś, czego nigdy nie zrobiłeś. Nie o jakiś drobiazg, a o czyny tak poważne jak przemoc domowa czy molestowanie seksualne. Sprawa trafia do sądu, a ty musisz udowadniać swoją niewinność, choć w świetle prawa powinno być odwrotnie. Szanowni Państwo, drodzy widzowie, pod naszym filmem o narcystycznych zaburzeniach osobowości na podstawie serii Perseusz Krzysztofa Gonciarza, do którego link macie tutaj, dostaliśmy taki komentarz. Ja chcę zobaczyć film na temat bezpodstawnych oskarżeń jako strategii procesowej, tak zwany silver bullet divorce. Jako że czytamy wszystkie Wasze komentarze, słuchamy Waszych uwag, informacji zwrotnych i propozycji, dziś porozmawiamy o zjawisku, które rzadko przebija się do mediów, a ma dramatyczne skutki dla życia setek tysięcy ludzi w Polsce. Głównie mężczyzn, a jest to bezpodstawne zarzuty w sprawach rozwodowych i postępowaniach o opiekę nad dzieckiem. Sprawdzimy, jak wygląda to w Polsce, jakie są konsekwencje takich oskarżeń i dlaczego się pojawiają. To temat trudny, kontrowersyjny i często pełen emocji. Ale właśnie dlatego warto o nim rozmawiać. Na wstępie podkreślamy też stanowczo, że potępiamy wszystkie potwierdzone przypadki przemocy domowej czy przemocy seksualnej. To również poważny problem, z którym trzeba zdecydowanie walczyć. Choć dotyka on zdecydowanie mniej osób niż kilka lat temu próbowała przekonać opinię publiczną propaganda, gdzie na przykład według badań L'Oréal Paris na potrzeby ich reklam 84% kobiet w Polsce doświadczyło molestowania seksualnego w miejscu publicznym. To zostało już jednoznacznie podważone i krytykowane było za metodologię i uogólnienia. W temacie przemocy domowej, przemocy seksualnej czy przemocy wobec dzieci też planujemy nagrać jeszcze filmy. Na pewno pojawi się kiedyś film o przemocy seksualnej wobec dzieci, o tym, jakie są niepokojące objawy, na które rodzic powinien zwrócić uwagę, jak rozmawiać z dzieckiem, jak je chronić przed wystąpieniem takiego ryzyka. W polskich sprawach rozwodowych i postępowaniach o opiekę nad dzieckiem zdarzają się sytuacje, w których jedna ze stron, zwykle kobieta, sięga po bardzo kontrowersyjną taktykę procesową. Składa poważne, lecz bezpodstawne zarzuty o przemoc domową lub przemoc seksualną w stosunku do siebie lub dziecka. W praktyce bywa to odpowiednik znanej z amerykańskiego systemu strategii Silver Bullet, polegającej na uderzeniu w przeciwnika jednym druzgocącym oskarżeniem, które natychmiast zmienia układ sił w procesie. W Polsce mechanizm działania jest podobny. Wystarczy zgłoszenie do policji, prokuratury lub wniosek do sądu rodzinnego, by w trybie pilnym zastosowano środki, które w jednej chwili pozbawiają drugą stronę kontaktu z domem i dziećmi.
Długo szukałem konkretnych i wiarygodnych statystyk lub badań, ile rzeczywiście zdarza się takich sytuacji w Polsce, ale niestety nie ma nigdzie takich danych. Według mojej prywatnej rozmowy z zaprzyjaźnioną kancelarią, składanie fałszywych oskarżeń podczas rozpraw rozwodowych lub o opiekę nad dzieckiem jest powszechną taktyką procesową. Znalazłem też kilka publicznych wypowiedzi adwokatów i radców prawnych w tym temacie, przy czym warto pamiętać, że prawnicy są dosyć ostrożną w wypowiedziach grupą społeczną. Dr Aleksandra Rychlewska-Hotel, adwokat z Krakowa, pisze wprost, że rozwód a fałszywe oskarżenia to niestety coraz częstszy problem i że takie zawiadomienia są wykorzystywane instrumentalnie w sprawach rodzinnych. Adwokat Magdalena Murawska-Gutkowska podkreśla, że rozwód a fałszywe oskarżenia niestety także idą ze sobą w parze, a oskarżenia bywają bronią zastępczą w walce o orzeczenie winy. CSW Adwokaci, czyli adwokat Marcin Czekaj i adwokat Paulina Wilk, w tekście kancelarii czytamy, że coraz więcej par w rozwodzie oskarża drugą stronę o nadużycia, w tym przemoc, a nierzadko zdarza się, że pada cały szereg oskarżeń. Agnieszka Beczkalska, aplikant radcowski na infor.pl ostrzega, że często się zdarza, iż oskarżenia o stosowanie przemocy domowej są wyssane z palca i bywają używane jako karta przetargowa w rozwodzie. Adwokat Marlena Słupińska-Strysik opisuje niejednokrotne kreowanie fałszywej rzeczywistości na sali sądowej. Według niej zdarzają się pozorowanie przemocy i często także zakładanie niebieskiej karty. Adwokat Wnuk na blogu kancelarii wprost wskazuje, że w kontekście rozwodu fałszywe oskarżenie może być używane jako taktyka do uzyskania orzeczenia o wyłącznej winie czy też przewagi procesowej. Także sprawa nie jest jednostkowa ani obca adwokatom i radcom prawnym. Pierwszym etapem zagrania bezpodstawnymi oskarżeniami jest tak zwana ustawa antyprzemocowa, o której wspominaliśmy już krótko w naszym filmie o dyskryminacji mężczyzn. Tak zwana ustawa antyprzemocowa to potoczne określenie zmian w prawie, które weszły w życie 30 listopada 2020 roku i dały policji oraz żandarmerii wojskowej prawo natychmiastowej izolacji sprawcy przemocy domowej z mieszkania bez czekania na decyzję sądu. Uprawnienie to wynika z artykułu 15aa ustawy o policji oraz paralelnych przepisów o żandarmerii wojskowej. Nakaz obowiązuje co do zasady 14 dni. W tym czasie poszkodowany, poszkodowana może wystąpić do sądu o przedłużenie tego zabezpieczenia. Warte podkreślenia jest to, że nakaz natychmiastowego opuszczenia wspólnie zajmowanego mieszkania i jego bezpośredniego otoczenia i zakaz zbliżania się do wspólnie zajmowanego mieszkania i jego bezpośredniego otoczenia wydawany jest przez policjanta w trakcie interwencji, bez wyroku sądu, bez dokładnego zbadania sprawy, bez domniemania niewinności. W filmie o dyskryminacji mężczyzn pokazywaliśmy badania, że sprawcami przemocy domowej porównywalnie często są kobiety co mężczyźni, a mimo to ustawa ta w 2021 roku, choć zadziałała 3531 razy, ani razu nie została wszczęta przeciw kobiecie. Każdy ten przypadek dotyczył mężczyzny.
Osobie objętej nakazem, zakazem przysługuje zażalenie do sądu rejonowego w 3 dni od doręczenia. Sąd ma rozpoznać je niezwłocznie, nie później niż 3 dni od wpływu. Równolegle sąd rodzinny na wniosek osoby doznającej przemocy może udzielić zabezpieczenia i przedłużyć ochronę z artykułu 11a do 11aa ustawy o przeciwdziałaniu przemocy domowej. I tu dopiero w grę wchodzi sąd po kilku dniach od wyrzucenia oskarżonego o przemoc z domu, bez możliwości zabrania swoich rzeczy, bez zastanowienia się, czy ma on gdzie pójść, czy będzie nocował na ulicy, bez wyroku potwierdzającego jego winę. W 2023 roku nastąpiła nowelizacja ustawy, przemianowując ją na obecnie znaną ustawę o przeciwdziałaniu przemocy domowej oraz dodając do niej nowe, dodatkowe definicje, jak na przykład przemoc ekonomiczna, dodając kolejne podstawy do nakazu opuszczenia mieszkania. Ustawa antyprzemocowa ma z założenia natychmiast chronić osoby doznające przemocy domowej. Umożliwia szybkie, administracyjne odizolowanie sprawcy od ofiary poprzez nakaz opuszczenia mieszkania, zakaz zbliżania się i kontaktu. Bez czekania na długie postępowanie, żeby przerwać przemoc tu i teraz. Daje też czas i bezpieczeństwo na uzyskanie sądowego, dłuższego zabezpieczenia oraz działa prewencyjnie, bo realna, szybka sankcja zniechęca do przemocy. Niestety wiąże się to z brakiem wyroku sądu i zawieszeniem, wbrew konstytucji, domniemania niewinności oraz daje ogromną władzę funkcjonariuszowi policji, który z założenia ma realizować prawo i decyzję sądu, a nie wcielać się w sąd i oceniać o winie. W internecie wiele jest przykładów rozmów na forach między kobietami o tym, jak wykorzystać tę ustawę wbrew jej przeznaczeniu na swoją korzyść. Kobiety doradzają sobie nawzajem, jak za karę wyrzucić męża z domu po kłótni, albo właśnie jak zdobyć przewagę w rozprawie sądowej, urealniając swoje oskarżenia decyzją o nakazie opuszczenia mieszkania wydaną przez funkcjonariusza policji, który nie znając szczegółów ani dowodów, często wyda takie zabezpieczenie na wszelki wypadek. Niestety w tym przypadku również nie ma wiarygodnych statystyk na to, jak wiele takich nakazów okazuje się nieuzasadniona po przeanalizowaniu ich przez sąd. Wiadomo jedynie, ile razy została ta procedura wszczęta. Wiadomo też, że głównie została ona wszczynana przeciwko mężczyznom. Wracając do fałszywych oskarżeń o przemoc podczas rozprawy w sądzie. Skutki takiej taktyki procesowej są dla oskarżonego dramatyczne. Z dnia na dzień może stracić dostęp do domu, kontakt z dziećmi, a jego reputacja zostaje poważnie nadszarpnięta.
Nawet jeżeli w późniejszym toku postępowania okaże się, że zarzuty były bezpodstawne, szkody często są nieodwracalne. Dziecko mogło przez wiele miesięcy przebywać wyłącznie z jednym rodzicem, a sąd, kierując się zasadą stabilności środowiska wychowawczego, może uznać, że utrzymanie tego stanu będzie dla dobra dziecka. Dodatkowo w opinii społecznej sam fakt oskarżenia potrafi przylgnąć na stałe, niezależnie od wyroku. O bezpodstawnych oskarżeniach mężczyzn o przemoc seksualną w stosunku do dzieci również zrobimy jeszcze dedykowany materiał, bo to kolejny temat rzeka, podczas którego nie będziemy już patrzeć na to pod kątem prawno-procesowym, a przyjrzymy się z psychologicznego punktu widzenia, co dzieje się w takiej sytuacji w głowie mężczyzny, jego myślach i emocjach i jakie mogą być tego społeczne skutki. W kwestii Silver Bullet teoretycznie prawo przewiduje odpowiedzialność karną za fałszywe oskarżenia. Zgodnie z artykułem 234 Kodeksu Karnego, kto zawiadamia organ o przestępstwie, wiedząc, że go nie popełniono, podlega karze do 2 lat pozbawienia wolności. Możliwe jest również wystąpienie z pozwem cywilnym o ochronę dóbr osobistych. W praktyce jednak udowodnienie, że ktoś celowo złożył fałszywe zeznania, by zaszkodzić, jest trudne, a wyroki skazujące w takich przypadkach należą do rzadkości. Siła taktyki polegającej na bezpodstawnych oskarżeniach wynika z kilku czynników. Efektu pierwszego wrażenia, kiedy to pierwsze zeznania nadają ton całemu postępowaniu, działaniu w warunkach emocji i presji ochrony rzekomej ofiary oraz faktu, że czas działa na korzyść osoby oskarżającej. Im dłużej druga strona jest odsunięta od dziecka, tym trudniej powrócić do wcześniejszego modelu opieki. Obrona w takiej sytuacji wymaga błyskawicznego zaangażowania doświadczonego prawnika, wnioskowania o uchylenie środków zabezpieczających, gromadzenia dowodów na brak przemocy oraz opinii biegłych i świadków. Często konieczne jest również równoległe działanie w postępowaniu karnym i cywilnym, aby jak najszybciej przywrócić naruszoną równowagę procesową. Podsumowując, prawdziwa przemoc wymaga natychmiastowej reakcji i ochrony. To bezdyskusyjne. Jednocześnie bezpodstawne zarzuty dosłownie niszczą ludzi, niszczą relacje i zaufanie do wymiaru sprawiedliwości, a w efekcie krzywdzą także prawdziwe ofiary. Dlatego potrzebujemy szybkiej, rzetelnej weryfikacji faktów, realnej kontroli sądowej i odpowiedzialności za słowo zamiast procesów w mediach społecznościowych. Kluczem są też lepsza edukacja prawna i solidne dane o skali zjawiska, by dyskutować o nim bez uproszczeń. Im więcej faktów w debacie publicznej, tym mniej krzywdy po obu stronach.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału w całości. Zapraszam do komentowania. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, bo większość ogląda, a nie subskrybuje. Do zobaczenia.